Jest to kontynuacja w zasadzie ta dzisiejsza wystawa wcześniejszych moich wystawianych tutaj prac, jeżeli to można tak powiedzieć. Przedtem te wystawy to znaczy wystawianie, w ogóle malowanie, tworzenie. Malowanie to takie duże słowo. Jakiś prac stwarzało mi no, nieukrywaną radość. I wewnętrzną, i zewnętrzną. Ja byłam taka pogodna i, i, i z przyjemnością na przykład zbierałam jakieś tam kwiaty, suszyłam je, później je kleiłam. To były pierwsze moje prace, ale ubiegły rok no niekoniecznie był dla mnie szczęśliwy. W życiu prywatnym zdarzyła się tragedia i pomyślałam sobie, że może trzeba zaprzestać, może się trzeba wyciszyć, może inne, ważniejsze są priorytety w życiu. No ale tak, tak jakieś to myślenie przeszło mi później. No i wbrew temu, że, że tak się stało, że stan mego zdrowia też się pogorszył, szczególnie jeżeli chodzi o widzenie, pomyślałam sobie, ach, spróbuję jeszcze. Po prostu spróbuję. I tak też uczyniłam, wbrew temu wszystkiemu, co mnie dotknęło, co mnie, że tak powiem, dokucza. No to postanowiłam parę prac zrobić. Nie ukrywam, że kilka prac było w domu, gdzieś tam stało na półkach, ale inne prace no, poczyniłam. Jak byłam w Dąbku na pięciotygodniowej rehabilitacji, to też parę obrazów namalowałam, są nawet tutaj te obrazy.
Czym jest dla pani sztuka?
No to jest dla mnie odpoczynkiem po prostu, wytchnieniem jakimś. Tak, wytchnieniem. To jest, ja jak zaczynam malować, to tak niekoniecznie, wbrew pozorom, no nie mam tak za wiele czasu, dużo, ale jak na przykład zaczynam, no to staram się to zrobić jak najszybciej. I jest to ucieczka przed smutkiem, przed, przed niewiadomą, czy jeszcze mogę, czy nie mogę. To jest też właśnie sprawdzenie moich możliwości fizycznych. Owszem, można by było tutaj powiedzieć, że się realizuję, że te jakieś swoje marzenia spełniam, no może gdzieś tam po części, ale na pewno jest to po pierwsze utwierdzenie się w tym, że jeszcze mogę, że pomimo tego, że bardzo źle widzę, przy pomocy różnych urządzeń technicznych typu lupy podświetlane i tak dalej, mogę coś jeszcze zrobić.
Widzimy tutaj obrazy, które są malowane farbami. Przedtem widzieliśmy obrazy, które posiadały fakturę, które zawierały różne materiały. Czy będzie pani do tego wracać?
Nie wiem, ponieważ no nie ukrywam, mam cały ogromny kosz pozawijany, co prawda w celofan, suszonych kwiatów, masa tego jest. No i mam różne kamienie oryginalne i takie patyki w ogóle, w ogóle, w ogóle, więc nie wiem, zobaczymy. W każdym razie materiał mam, a czy będę do tego wracać, zobaczymy.
Jak się panu podobają obrazy pani Barbary?
Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w otwarciu wystawy pani Barbary Sawickiej. Prace są fantastyczne. Tym bardziej mamy świadomość, że pani Barbara jest osobą niedowidzącą.
Tym bardziej patrząc na tę pracę, jestem nad wyraz godny podziwu tym pracom. Cieszę się, że dzięki uprzejmości władz miejskich, powiatowym taka wystawa mogła być zorganizowana i mogą zobaczyć mieszkańcy powiatu te wspaniałe prace. Mam nadzieję, że również będą kolejne wystawy, bo jest co oglądać.
Jak się podobają obrazy pani Barbary?
Obrazy pani Barbary Sawickiej znam od już od wielu lat. Cztery mam u siebie w domu, jedno podarowała mi pani Basia. Podobają mi się, bo przedstawiają nasze strony, nasze klimaty, a poza tym są malowane przez osobę, która słabo widzi, więc na pewno jest to takim dla mnie osobiście takim dodatkowym spojrzeniem na człowieka, który mimo wszystko realizuje się i, i pozostawi po, sob- po sobie tak naprawdę dużo tych obrazów. Ja powiem, że kupiłam u pani Basi trzy obrazy, czwarty dostałam i na jednym z nich, z nich nie było podpisane Barbara Sawicka, więc poprosiłam, żeby ona to uzupełniła z tej racji, że jak kiedyś będą miały ogromną, ogromną wartość, to żeby było wiadomo, że wszystko jest na tym obrazie dopełnione.